Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Yokus, a to Formuła jeden dwa tysiące dwanaście, wyzwanie sezonowe, odcinek numer cztery. E, dzisiaj pojedziemy sobie e, na torze w Kanadzie, na torze imienia e, Gillesa Villeneuve. Em, jak widzicie, jeżeli teraz wygramy z Kamuim Kobayashim, otrzymamy ofertę kontraktu od zespołu Sauber, więc ruszajmy na tor. Na torze przez cały weekend będzie słonecznie, więc ustawię samochód bardziej na suchy tor. Um,
Zaczynamy kolejny weekend z Formułą jeden. Dziękujemy, że zdecydowali się Państwo obejrzeć wraz z nami Grand Prix Kanady. Niebawem zaczynamy kwalifikacje.
tak jak już mówiłem, cały weekend będzie suchy, więc um, no i tor też jest z tych szybkich e, torów. Um, um, tak, więc ustawmy go bardziej na, na sucho. Nie pamiętam, jaki tu jest rekord, ale bardzo, bardzo trudno jest go pobić. Okej, myślę, że tak wystarczy i ruszajmy na tor. Dobra, teraz jeżeli będzie słychać, jeżeli będzie słychać moją klawiaturę, to sorry, ale no taki mamy klimat. Um, dobra. Pierwszy i drugi zakręt to są bardzo ciężkie zakręty. Um, Virage de Senna przejechany nawet, nawet. Um, teraz kolejne zakręty, też bardzo ciężka szykana w dół. Um, jakiś ociężały jest ten samochód. Zakręt pięć, podjazd do zakrętu numer sześć pod górkę. Um, jego kosztem trzeba dobrze wyjść z, wyjść z zakrętu numer siedem. Jest to kawałek prosty, gdzie otwieramy D R S i używamy trochę kersu. Ale zostawmy sobie, sobie na e, jedną z najdłuższych chyba prostych w całym w ogóle e, kalendarzu F jeden. Błąd. Błąd, błąd, błąd. E, tak. Zakręt numer dziesięć to jest bardziej łuk. Do zakrętu numer jedenaście, nawrotu numer jedenaście. Um, też bardzo szeroko przejechany przeze mnie. Dwie sekundy straty do prowadzącego. Um, kilometrowa prosta. Otwieramy D R S, używamy prawie cały kers. Zostawiamy dosłownie troszeczkę na prostą startową. Um, ostatnia bardzo trudna, wymagająca szykana. Ściana mistrzów po prawej. Mieliśmy z nią delikatny kontakt. Otwieramy D R S, K E R S i to było okrążenie na torze w Kanadzie.
To już koniec sesji dla nas. Nie jest najlepiej, mamy osiemnaste pole startowe.
Po raz kolejny miejsce w dolnej części stawki pod koniec drugiej dziesiątki, więc szału nie ma. Miejmy nadzieję, że w wyścigu będzie dużo lepiej.
Ok, przewińmy to sobie. Startujemy na super miękkich, osiemnasta pozycja. Um, dobra, idźmy od razu na tor, tu już nie ma co zmieniać przecież.
Gotowy?
Gotowy.
Kamui Kobayashi o punkt przegrywa w rywalizacji bezpośredniej.
Ok, więc no musimy wygrać, musimy teraz wygrać.
Jeśli dojedziesz dziś do mety przed swoim przeciwnikiem, pokonasz go w bezpośredniej rywalizacji. Zobacz, co da się zrobić.
Ok. Teraz, żeby startu nie zepsuć, od razu K R S na pierwszych metrach. Wyprzedzony Hülkenberg. Jedziemy sobie na... O, jednak Hülkenberg kontratakuje. Wow! Bardzo trudny zakręt. Uderzyliśmy w Sennę. Był kontakt, bardzo mocne uderzenie w brazylijskiego kierowcę. Przed nami jest Pastor Maldonado wyprzedzony. Tutaj wciskamy się przed Jensona Buttona. Delikatny kontakt z Lewisem Hamiltonem. Nie był to najlepszy start w moim wykonaniu, nie był to najczystszy start. Można było lepiej wystartować. Przebijamy się do przodu, a jednak nie. Lewis Hamilton lepiej wjechał w ten zakręt. No i za chwilę możemy stracić kolejną pozycję na, na rzecz Jensona Buttona. E, więc to też nie byłoby zbyt miłe. Zakręt osiem i dziewięć, ta szykana taka szybka nawet. Źle przejechana. No i tutaj ten odcinek e, pamiętny dla każdego. dwa tysiące siódmy rok, zakręt numer dziesięć, Robert Kubica wypada z toru z prawie trzysta kilometrów, z prędkością prawie trzysta kilometrów na godzinę, źle wyprzedzony um, kierowca Lotusa. Oddajmy mu tą pozycję. E, tak, Robert Kubica wypadł z prawie, miał, miał w tym liczniku prawie trzysta kilometrów na godzinę.
Czujesz złapanie spalin, straciłeś przyczepność przedniej osi.
E, było to wtedy, kiedy miał kontakt z Jarno Trullim, walczyli tam o pozycję, było okrążenie numer dwadzieścia siedem chyba, czy dwadzieścia dziewięć, już nie pamiętam. Um, dwudzieste siódme chyba. Um, tak, było to między, wypadł w zakręcie numer dziesięć, uderzył w ścianę, e, przekozioł koła później nad torem.
Twój rywal jest aktualnie na czternastym miejscu, czternaste miejsce.
E, bardzo groźnie to wyglądało. Um, więc no wtedy z jego bolidu nie zostało zbyt wiele. Um, średnio tam przeciążeniach było około chyba dwudziestu ośmiu G, a szczytowe to już w ogóle bardzo wysokie. Cud, że w ogóle Robert przeżył. Jakieś tu części latały. Um, tak naprawdę Robertowi się nic tam dużego nie stało. Chyba miał wtedy coś tam z nogą czy z ręką, już nie pamiętam. Um, no ale naprawdę wtedy pamiętny, <clears throat> pamiętny wypadek Roberta. <laughs> Co najlepsze, rok później wygrał tutaj na tym torze przed Nickiem Heidfeldem, więc był dublet zespołu B M W Sauber. Um, I to było jedyne zwycięstwo Roberta w Formule jeden, w Królowej Sportów Motorowych. E, później, jak pamiętamy wszyscy, mm, jak wszyscy pamiętamy,
Masz niewielką przewagę nad Grosjeanem, nie odpuszczaj.
W roku dwa, w lutym chyba, czy w jakoś tak, no na początku roku dwa tysiące jedenastego miał wypadek w, w rajdzie Ronde di Andora, gdzie no w samochód wbiła im się bariera. No i tam Robert miał bardzo pokieraszowaną rękę, kontakt ze ścianą mistrzów. No i do tej pory jeszcze nie może jeździć w F jeden, no ale nawet sobie bardzo dobrze radzi w rajdach, mistrz W R C dwa.
D R S będzie dostępny na tym okrążeniu. Możesz go użyć w strefie D R S, będąc o sekundę za samochodem, który go wyprzedził.
Em, więc no myślę, że Robert e, robi duże postępy. Jest duży progres, jeżeli chodzi o tą rękę. Jeżeli teraz mają być te szersze bolidy, może mógłby spróbować, ale nie wiem, czy on sam by chciał. Myślę, że by chciał, ale jak mówił Andrzej Borowczyk, czy nie, chwila, to nie, nie Borowczyk, tylko Ziętarski, mówił, że Robert, żeby wrócił do F jeden, ale nie jako kierowca, czy jako kierowca również, ale jeżeli nie jako kierowca, to szef zespołu. W pełni się tym zgadzam, Robert ma naprawdę bardzo dużą wiedzę na temat F jeden, mógłby ją wykorzystać, dobrze prowadzić jakiś zespół. Więc no fajnie by było zobaczyć jeszcze raz Polaka w F jeden, jeżeli nie jako kierowca, to jako szefa zespołu. Okej, a wracając do wyścigu, nieco półtorej sekundy straty do Fernando Alonso. Za nami Grosjean niecałe dwie sekundy, już teraz pewnie troszeczkę więcej. O, mamy D R S, więc spoko. Będziemy jeszcze go mogli użyć na prostej startowej. Już kończymy trzecie kółko, tak się rozgadałem o tych wypadkach w ogóle o Robercie Kubicy, że e, ścięcie zakrętu. Wow, tam Rosberg był. To był Rosberg. Chwilę, muszę sobie to zobaczyć na powtórce. E, tutaj dwunasty, dwunasty, trzynasty zakręt. No niestety nie widzimy. Tak, jeden z bolidów Mercedesa. Bodajże to był... A chwilę, mamy jeszcze dyrektora wyścigu. Mm, Schumacher. To jednak był Schumacher. Tak, to był Schumacher. Bo Rosberg, Rosberg, Rosberg jest czwarty, jest przed nami, więc to był Michael Schumacher, siedmiokrotny mistrz świata, który też miał dosyć poważny wypadek. Tutaj błąd, za bardzo się wcisnąłem. No i teraz popełniłem błąd. To był mój błąd, przepraszam Niko, nie chciałem.
Pozycja trzynasta, rywal jest na pozycji trzynastej.
Um, bardzo nieczysty wyścig w moim wykonaniu, jest mi wstyd za to, jak ja jeżdżę. No i muszę się wziąć za siebie i zacząć troszkę lepiej jeździć, bo to, co ja robię, to jest dramat. To jest naprawdę dramat. Jest mi wstyd za to, jak ja jeżdżę. No ale postaram się coś z tym zrobić. Widzicie, opóźniane do hamowania, bez sensu niszczone opony, wyjazdy poza tor.
Nie możemy sobie pozwolić na stratę czasu, wyprzedzaj.
Już nawet na podium nie będę się starał wbijać, niech sobie Kimi tam dojedzie na tym trzecim kółku. Tfu, na trzecim, na trzeciej pozycji, tak. Mi czwarta pozycja jako kierowcy Toro Rosso naprawdę wystarczy. Mi wystarczy nawet pozycja wyższa niż jedenasta. Wtedy wyprzedzę nie dość, że tego Kamuiego Kobayashiego, to jeszcze wypełnię cel zespołu. Wow! Walka z Kimim. Wiecie co? Nie. Tak nie będzie. Powtórka. To już było zbyt e, brutalne z mojej strony. Kimi powinien mieć tam trzecią pozycję. No tu się bije z Markiem Webberem, więc tak, tak może uda się go czysto wyprzedzić. Tak. Chodziło mi o czyste wyprzedzenie Fina, Icemana. W ogóle to, co się działo podczas ostatniego wyścigu um, o Grand Prix Austrii. Sebastian Vettel, któremu wybuchła opona. Ferrari się nie popisało. E, przecież wiedzieli, że te opony długo nie wytrzymają. Przetrzymywali mistrza świata, byłego mistrza świata na torze. No i opona mu wybuchła niestety. W ogóle wtedy dużo kierowców odpadło. Nico Hülkenberg, Felipe Massa, no Sebastian Vettel i tam jeszcze chyba kilku kierowców odpadło. Na ostatnim kółku co się odwaliło przecież Lewis Hamilton i Nico Rosberg. Walka dwóch kierowców Mercedesa, przez co Nico Rosberg urwane przednie skrzydło, pozycja numer cztery. A tak to mogli spokojnie dojechać na dublet, no ale niestety Lewis, jak to Lewis, jemu zawsze mało, chciał pierwszą pozycję. Dobra, miał pierwszą pozycję, ale kosztem kolegi zespołu. Myślę, że później Toto Wolff sobie porozmawiał z kierowcami. Myślę, że oni sobie sami też tam mieli coś do wyjaśnienia, bo to, co zrobili na torze, to już był drugi chyba, to było chyba w drugim sektorze. No i też Sergio Perez, Sergio Perez tam w drugim sektorze zaparkował swój bolid, rozbił go o bandę w żwirowej puławce tam został. No więc brutalne było to G P Austrii na Red Bull Ringu. No tymczasem my już kończymy nasz wyścig. Na pozycji numer dwa przed nami Sebastian Vettel, czyli z dorosłego teamu Red Bulla. Pokonaliśmy Kamuiego Kobayashiego, więc naprawdę sukces. Ale ja w to nie wierzę.
Co za niesamowity wynik! Wygrał rywalizację bezpośrednią. Po takim występie Sauber na pewno będzie chciał mieć go w zespole.
A ja chciałbym być w Sauberze, więc naprawdę widzicie, mamy tylko jeden punkt straty do Lewisa Hamiltona i jesteśmy na razie na drugiej pozycji. Cieszymy się. Cieszy się też pewnie cały zespół Toro Rosso. Ale Kamui Kobayashi raczej się nie cieszy, że zostanie um, odesłany z kwitkiem zespołu Saubera.
Brawo, brawo Sebastian. A tam jeszcze Mark Webber na trzeciej pozycji, więc naprawdę dobry wyścig w wykonaniu Red Bulla. Dobra. No i kontrakt, ja chcę kontrakt. Tak, podpisujemy, przyjmij ofertę. Sauber F jeden Team. Okej, następny wyścig będzie na torze w U S A. Szczerze, nie lubię tego toru. Ja go naprawdę nie lubię. Szczególnie tego pierwszego sektora, gdzie te zakręty. Szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to jest mi bardzo miło. Em, no miło na pewno z każdemu twórcy, jeżeli jego materiały się podobają widzom. No i co, no widzimy się, w, znaczy słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pozdro, hej!